Hejka kochani, jeszcze wam opowiem fajną ciekawostkę na temat klimatyzatorów. Dowiedziałem się właśnie w firmie od męża, od super, e, męża e, mojej kochanej super szefowej w firmie Skynet, jak to z klimatyzatorami jest. Natomiast <clears throat> za oknem, żeby go zainstalować, to musiałbym te dwie rury puścić przez mur elewacji. No tego nie można zrobić, ale można go dać od środka pokoju. I klimatyzator nie musi być na pół okna, bo są specjalne klimatyzatory wielkości tego monitora. No, tak jak półtora monitora tego. Tak ciupkę większe od tego monitora, ale to ciupkę. I taki kwadracik można zawiesić pod sufitem naprzeciwko lufciku. O. Tam, gdzie jest wentylacja od szafy, to można ewentualnie nad tą wentylacją taki kwadracik przykręcić. O. Nad tym odpływem powietrza z szafy. To by był taki kwadracik podwieszony albo po prostu położony na tym, ale lepiej jakby był przywieszony, tak jakoś przykręcony solidnie. I natomiast e, druga część był, była gdzieś mniej więcej tu pod sufitem, na ścianie. Gdzieś tu albo gdzieś tu po prostu blisko. Bo to by był po prostu e, klimatyzator do chłodzenia komputerów, że jakbym chciał na przykład sobie skorzystać z komputerów tak jak teraz korzystam, a byłoby lato i byłoby dość gorąco, to wtedy po prostu bym go sobie uruchamiał. E, no. I e, oczywiście ja tak mówię, że taki klimatyzator lubi trochę pobrać się mocy, nie? Ale są różne klimatyzatory i ten klimatyzator, który bym ja nabył, to by był zrobiony właśnie pod komputer specjalnie. I natomiast by był tylko wtedy uruchamiany właśnie, kiedy by było bardzo ciepło, w okresie letnim powiedzmy. No i natomiast już wam mówię, jak to będzie. Oczywiście z takiego klimatyzatoru jest wyciąg powietrza, który wydala powietrze ciepłe na zewnątrz, nie? To natomiast wtedy, kiedy bym chciał powiedzmy użyć tego systemu chłodzenia, to wtedy taki fartuch, uchylam okno i tam, gdzie jest to odchylenie okna, zakrywam gumą specjalną, która by po prostu już nie wpuszczała powietrza do pokoju, bo by w tym wycięciu uchylonego okna, okna była po prostu guma wycięta, odpowiednio dopasowana na e, na szerokość odchylenia. Że te odchylenie okna to by było po prostu zakryte specjalną gumą, którą bym po prostu tam wkładał. Ona by spełniała funkcję takiej uszczelki. I tam byłoby wycięcie oczywiście takiego kółka do wylotu powietrza, które by było przymocowane do tego kwadratu, tam gdzie jest wylot powietrza. I cały wylot powietrza by szedł przez taką, można powiedzieć, przez taką jakby e, rurę, która by miała ujście e, na górze okna, że po prostu z dwóch stron byłaby specjalna guma włożona na szerokość uchylenia okna. Na górze tej gumy byłoby wycięcie specjalne, które by umożliwiało po prostu wylot powietrza z klimatyzatora. Że te powietrze z klimatyzatora oczywiście by miało ujście przez taką rurę, która by wychodziła po prostu e, poza lufcik, tylko oczywiście nie poza lufcik, nie poza parapet, tylko by tam, gdzie jest odchylenie okna, to tam właśnie by było takie wycięcie. Coś w rodzaju takiego jakby ssawka do odkurzacza, taka duża. Że to byłoby coś w rodzaju takiej ssawki do odkurzacza, takiej dużej, w gumie zamontowana i po prostu e, te powietrze by górą wychodziło poprzez właśnie e, te wycięcie, że od z lewej i z prawej strony by było okno uchylone i, i tam byłaby ta właśnie uszczelniająca guma włożona, e, a na górze by była płaska guma z wyciętą dziurą i tam byłaby właśnie dziura, e, w którą byłaby włożona e, rura, która by szła w kierunku klimatyzatora, że klimatyzator powietrze, które by wypuszczał z siebie, to by szło po prostu prosto do tej rury. No, że to jest bardzo świetne rozwiązanie, które się sprawdzi i natomiast e, e, jest to możliwe do wykonania. Oczywiście no, klimatyzator w chwili obecnej nie musiałby teraz powiedzmy pracować, ale na przykład w takich okresach bardzo upalnych lat, tak jak teraz bym sobie siedziała, byłoby dość ciepło, to by się świetnie sprawdziło. Że jest taki plan, tylko jeszcze nie wiem, czy go zrealizuję, jeszcze będę dużo nad tym rozmyślał, analizował, bo no, to są sprawy, które trzeba jeszcze dobrze przemyśleć, czy to zrealizować, czy jest to konieczne, bo no oczywiście to jest dobry plan, ale oczywiście no w okresie letnim, bo jeśli chodzi o okres taki jak teraz, to jest jeszcze wszystko bardzo ładnie, pięknie, no.
Że są, to są takie przemyślenia przeprowadzane oczywiście w tym kierunku, które może zrealizuję, a może jednak zrezygnuję. Że są takie właśnie ewentual-, ewentualności tego tematu, nad którym po prostu rozmyślam jeszcze. Plan jest dobry, ale jeszcze będę się zastanawiał, czy, czy jednak go zrealizować, czy nie. To takie przemyślenia jeszcze będę przeprowadzał. No dobra, no to hejka, siema, to chciałem wam opowiedzieć, że jest możliwość taka zainstalowania w ten sposób klimatyzatora o mniejszych rozmiarach przeznaczonego pod cel komputerów. Hejka, pa.